Witam serdecznie, pozdrawiam serdecznie całą załogę naszej publicznej biblioteki w Kałuszynie. Dzisiaj w dniu 8 maja przypada święto wszystkich bibliotekarzy w Polsce. No dla nas szczególną bibliotekę, rzeczywiście nasza Biblioteka Kałuszyńska. I z tej okazji, za pośrednictwem mediów elektronicznych, chciałbym naszej pani dyrektor biblioteki, pani Ani Andrzejkiewicz i wszystkim pracownikom Biblioteki Publicznej w Kałuszynie, wszystkim paniom, które tak wspaniale tę bibliotekę prowadzą. Bo wiecie Państwo doskonale, to nie jest biblioteka, to jest instytucja kultury, czyli oprócz działań stricte bibliotecznych, wypożyczania książek, za tym idą koncerty, odczyty, cała działalność kulturalna, niestety na razie ograniczona ze względu na pandemię. Drogie Panie, wszystkiego najlepszego w Dniu Bibliotekarza. Serdeczne życzenia ode mnie, od całej załogi Urzędu Miejskiego w Kałuszynie. Bardzo się cieszymy, że ta biblioteka tak wygląda, jak wygląda, tak funkcjonuje, jak funkcjonuje. Chyba ku chwale naszego miasta i zadowoleniu naszych mieszkańców. Wszystkiego najlepszego, dużo pomyślności, dużo satysfakcji z pracy, dużo zdrowia. A ja tylko na koniec bym sobie życzył, żeby ten wysoki poziom, który biblioteka utrzymuje od wielu lat, został nadal utrzymywany. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Dzień dobry Państwu. Z okazji Dnia Bibliotekarza składam serdeczne życzenia całej załodze biblioteki z panią dyrektor na czele. W tych trudnych czasach wiadomo, że działalność biblioteki jest ograniczona, tak jak i wszystkich urzędów, wszystkich jednostek kultury, ale myślę, że w tych trudnych czasach damy radę i powoli, powoli będziemy z tego kryzysu tak jakby kulturalnego wychodzić. W imieniu swoim i koleżanek i kolegów radnych serdeczne życzenia wszystkiej pomyślności. Dziękuję bardzo.